Cześć wszystkim, witam Was w analizie trendowej rynku kryptowalut i nie tylko rynku kryptowalut. Myślę, że będzie dosyć ciekawie, także jeżeli takie analizy trendu Was interesują, to zapraszam do tego odcinka. Zaznaczam jeszcze, że analiza trendu ma od czterdziestu do pięćdziesięciu procent skuteczności. Tak, dokładnie, tak mało, co drugi trade ma prawo wyjść. Jednakże charakteryzuje się tym, że jeżeli łapiesz trend i ten trade, co drugi, prawda, bo pięćdziesiąt procent, co drugi Ci wychodzi, no to jesteś w stanie złapać przykładowo tak długi ruch jak ten. No, myślę, że risk to rewards jest wartościowy. O tym jeszcze będziemy mówili więcej w odcinkach, a tymczasem zapraszam do dzisiejszej analizy. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Ok, to jest dosyć istotne to, co powiedziałem we wstępie. E, ogólnie będzie też na ten temat cały materiał, mm, mianowicie mówiący o tym, że tak naprawdę na rynku każdy się myli. Pytanie, jak bardzo? E, I słuchajcie, w ostatnim odcinku ja też się trochę pomyliłem. Mianowicie dlatego, że jeśli chodzi o Bitcoina, tutaj w tym momencie wyłapywałem, em, wyłapywałem osłabienie trendu, bo no, widziałem tutaj osłabienie tego trendu, ale mówiłem, że jestem bez pozycji, obserwuję, co się będzie działo. Em, no i generalnie zjechaliśmy pod jedną tutaj wstęgę, pod strefę zainteresowania i, em, odbiliśmy się tutaj od tej średniej kroczącej, żeby potem po prostu wrócić i wybić tak naprawdę nowe szczyty. No i z osłabienia trendu zrobiło nam się tak naprawdę korekta w trendzie i pójście dalej. E, co za tym idzie? Teraz oczekiwałbym i myślę, że bardzo dużo osób oczekuje ataku po A T H, które jest no bardzo, bardzo blisko. Em, sto dwanaście to jest tak naprawdę, dzisiaj było sto dziesięć, więc tak naprawdę dwa tysiące do A T H to jest no żaden ruch. To się może wydarzyć w ciągu godziny dosłownie. E, no i de facto zobaczymy. No w tym momencie jesteśmy w dosyć mocnej konsolidacji. Pytanie, czy my nie będziemy z niej się za chwilę tutaj wybijać. Mam nadzieję, że do góry, no myślę, że każdemu zależy na tym, żeby rynek rósł i żeby to się tutaj, e, fajnie kręciło. Bo jeżeli też generalnie rynek rośnie, Bitcoin rośnie, no też projekty w-, e, się launchują, często no, z lepszym skutkiem niż w ostatnim czasie i wygląda to zdecydowanie lepiej. Jeśli chodzi o sam trend, no Bitcoin jest na razie w trendzie wzrostowym. Tutaj faktycznie było to osłabienie, ale ono z tego osłabienia się wybiło i poszedł sobie bardzo fajnie dalej, więc to jest bardzo zadowalające. Jeżeli trzymacie longi na Bitcoin, jeżeli ktoś wchodził w naszej strefie zainteresowania, no to myślę, że też jest tutaj zadowolony. I tak naprawdę gdzie dolecimy i gdzie skończy się trend? Słuchajcie, umówmy się, tak szczerze, tak naprawdę szczerze, nikt tego nie wie. Czy szczyt będzie przy stu dwudziestu, czy szczyt będzie teraz przy stu dwunastu, czy my dolecimy, starczy nam mocy na sto trzydzieści, szczerze wątpię, że jeszcze trzydzieści procent wzrostu mielibyśmy zrobić.
Ale prawda jest taka, że nikt tego nie wie. Ile tutaj będzie prądu, tam dolecimy. I tego nie można lekceważyć. Trend, trend is your friend. Myślę, że to jest chyba naj, najważniejsze zdanie, jeśli chodzi o rynki w ogóle kapitałowe i giełdy i tak dalej. Tam, gdzie dolecimy, tam będziemy po prostu. Tak, jak będziemy widzieli coś takiego, osłabienie trendu i przecięcie się średnich, takie wyraźne przecięcie, tak jak mieliśmy, słuchajcie, w grudniu. Nie wiem, co tutaj nam na tym TradingView dzisiaj się dzieje. No tutaj, tutaj też była właśnie bardzo podobna konsolidacja, o tym mówiłem w ostatnim odcinku. I tutaj było osłabienie trendu i przebiło niżej, wróciło no, skrzyżowanie średnich kroczących i dalej wejście w bardzo długoterminowy, bardzo mroczny trend spadkowy, który de facto pro-, pogrążył najwięcej ludzi, bo o ile Bitcoin zleciał tam powiedzmy ze stu dziesięciu na w pewnym momencie siedemdziesiąt pięć załóżmy, to jedno, ale to jak zleciały alty, to jest druga sprawa. Bitcoin w tym momencie wrócił, w ogóle zwróćcie uwagę, jak pięknie było widać ten trend spadkowy, tak, po przecięciu na dużych interwałach. Tak teraz jesteśmy w trendzie wzrostowym. Kiedy on się skończy, no zobaczymy, może się skończyć za tydzień, a może sobie trwać i do jesieni. Także no, trzeba nie spekulować, ale na bieżąco po prostu reagować na to, co się dzieje. I teraz tak, co mamy? Mamy, słuchajcie, to, że trend nam tutaj na razie leci i o ile Bitcoin, tak jak powiedziałem, Bitcoin się fajnie odbudował, o tyle alty się nie odbudowały. Alty wyglądają koszmarnie. Weźmy na razie Ethereum. Ethereum jeszcze jak Cię mogę. Ethereum jeszcze jak Cię mogę. Tutaj było znaczące przełamanie tego trendu, ale był powrót, konsolidacja i to coś takiego jest no trade zone, gdy w momencie, gdy te średnie się nachodzą, tutaj jest no trade zone. Ewentualnie jak tutaj już ona faktycznie po tym mocnym wybiciu się kierowała do góry, można było sobie zaryzykować, ale było to i tak mimo wszystko za, za duże ryzyko. Ja bym w tym momencie poczekał na coś takiego na Etherze, w momencie, gdy ta średnia dogoni cenę i wtedy ewentualne wejście, bo tutaj z tego, z tego setupu nie dało się wyczytać nic. No i teraz, jeżeli Bitek będzie szedł, no to Ether tak samo będzie szedł, więc tutaj nie ma za dużej filozofii. Chciałbym zobaczyć trzy tysiące dolarów za Ethereum w najbliższym czasie. Czy tak się wydarzy? Zobaczymy. No trzy tysiące jest taką dosyć um, nawet nie magiczną, no psychologiczną strefą, tak? No, równa strefa, prawda? Więc zobaczymy, czy tam dolecimy. Jeśli chodzi o altcoiny, um, Hype, Hyperliquid, moim zdaniem Hyperliquid bardzo fajnie sobie tutaj radzi. W ostatnim czasie no, mega wzrosty zrobił, tak? Mega wzrosty, jest trendowy, widać ten, widać ten trend bardzo, bardzo wyraźnie. Tutaj nie ma jakiejś mega filozofii, jeśli chodzi o Hyperliquid. Bardzo fajnie on się porusza, bardzo fajnie on się zachowuje, więc obserwować, jeżeli ktoś chce, no to oczywiście może sobie rozgrywać. Jeśli chodzi o fundamenty, średnio mnie one interesują, ale wiadomo, że to jest Perpetual D E X, jest to projekt, który w ostatnim czasie gdzieś tam wiódł mocno prym. No i zobaczymy, tak? No, bardzo fajnie nam tutaj zareagował na tą, reaguje nam na tą strefę. Chciałbym zobaczyć te, tutaj mieliśmy ostatnio A T H na czterdzieści pięć dolarów. Chciałbym zobaczyć dojście do pięciu, pięćdziesięciu i może dalej, tak? Ja tutaj będę to rozgrywał na bieżąco, więc zobaczymy, jak nam się to, jak nam to, słuchajcie, wyjdzie.
Jeśli chodzi o altcoiny, jeszcze chciałbym omówić Jasmy, bo widziałem, że też się pojawiał w komentarzach. Jasmy się pojawiał w komentarzach. Jak on tutaj wygląda? Chyba spadkowo. Tak, wychodzi trend spadkowy mamy tutaj. No widać zresztą na jakby czarno na białym. Swoją drogą w kwietniu jak alty się odbijały, no to on też bardzo fajnie odbił. Jak to wygląda w perspektywie do grudniowych szczytów, bo tam wtedy wszystko miało szczyty. No właśnie, tak jak powiedziałem tam w momencie, gdy mówiłem o Bitcoinie, o ile Bitcoin spadł i odbudował się, nawet poszedł wyżej, bo zrobił nowe A T H, alty się nie odbudowały i w tym momencie wyglądają tak, jak wyglądają. Na, na ten moment jesteśmy jeszcze w trendzie spadkowym, jest tutaj w tej strefie dosyć ważnej. No i pytanie, czy nam przebije to, tak? Jeżeli my zobaczymy tutaj wyjście, jakiś cross i zmianę trendu, no to, no to tak. W tym momencie nie widać tego, tej mocy. Wiadomo, jeżeli będzie tutaj jakiś altseason, tak, coś takiego, no to Jasmy też dostanie prądu. Jednakże no z tego co wiem, Jasmy to jest coin, który jest z poprzedniej hossy. Często jest tak, że te stare kotlety nie są odgrzewane, chyba że to są super mocne rzeczy, tak jak X R P czy coś, no to tak, ale no tutaj już było, były dwie fale wzrostowe, nawet było chyba więcej niż dwie fale wzrostowe. Ehm, tak, Jasmy miał tutaj, miał tutaj kilka swoich rajdów, naprawdę. I w tym momencie no zobaczymy, czy będzie kolejny rajd. E, tak jak mówię, no trzeba obserwować, trzeba obserwować trend. Te trendy są dosyć wyraźne na altcoinach. E, i jak zobaczymy trend, no to ewentualnie w ten trend się, słuchajcie, podłączać. Na ten moment nie widać jeszcze zmiany trendu. Jeżeli chce ktoś sobie teraz kupować dołki na potencjalną zmianę trendu, no to jest moim zdaniem, ja już też to przerabiałem wiele lat i moim zdaniem to jest rzut monetą, aczkolwiek czasami rzucisz, że zarobisz, tak, że rzucisz z korzyścią dla Ciebie, że tak powiem, nie? Ja bym tutaj poczekał na potwierdzenia, ale to jest tylko moje zdanie i nie musicie za nim podążać. Jeszcze chciałem omówić dzisiejszego Berachaina. Ja na Discord wrzucałem, kiedy grałem, jak grałem i, i co robiłem z Berachainem. Na ten moment przestałem. Chyba wczoraj pisałem, że już dziękuję za Berachaina, teraz sobie odpocznę. Mi się, no tutaj zrobili turbo spadki, turbo, turbo spadki, trend był widoczny, bardzo fajnie tutaj to zagrzało, jeśli chodzi o Berachaina. I teraz no, tak naprawdę niewiele się zmieniło. Ja swoje ostatnie pozycje otwierałem po jeden dziewięć, w tym momencie po spadkach i Bitcoin przy A T H, e, inaczej, po spadkach tutaj Bitcoin w tym momencie jest przy A T H, a miśki są dalej jeden i siedem, więc no, takie odbicia to są w ogóle, o czym my mówimy. Bitcoin w trendzie mega wzrostowym, alty w trendzie spadkowym, ale nie wszystkie, bo tak jak powiedziałem, Hyperliquid, no widać jaki ten trend jest, jak to fajnie wygląda. Tutaj akurat jest, jeżeli ktoś trzyma Hyperliquid, no to myślę, że powinien być zadowolony. Słuchajcie, jeszcze na koniec przejdźmy, odbijmy trochę od kryptowalut, przejdźmy sobie na inne trendy. Dajcie w ogóle znać w tym momencie, czy chcecie, aby na tym kanale pojawiały się analizy innych par trendowych, nie tylko Bitcoina i altcoinów, bo może kogoś to zainteresuje, także jeżeli Was to interesuje, dajcie znać w komentarzu, tak, analizuj inne rynki. A więc e, przejdźmy na DAX-a. E, rynek niemiecki, prawda? Tutaj no mega trendowo też to również widać. Widzę, że coś mi TradingView zwalnia.
No tutaj tak jak widzimy, DAX jest turbo, turbo trendowy w, tutaj w czerwcu miał jakieś tam delikatne spadki, ale w tym momencie znowu wraca do łask i pytanie, czy nie będzie chciał polecieć nam tutaj na A T H. Z, z, z drugiej strony, tak jak się tutaj zastanowić, to wcale on nie wszedł w trend spadkowy, bo tutaj nie było crossa, tylko tutaj było e, po prostu taka no, mocniejsza korekta, bym powiedział, w tym trendzie i bardzo szybko nam tutaj zawróciło. Więc póki co DAX również w trendzie wzrostowym. Tutaj DAX jest dosyć łatwy do rozgrywania, nie? DAX bardzo fajnie sobie tutaj radzi. Podobnie S and P, tutaj akurat Nasdaq. Nasdaq w ogóle chyba na A T H w tym momencie, tak jak dla Was tutaj to pokazuję. Cyk. No tutaj to w ogóle się dzieje magia, tak? Nasdaq jest na turbo A T H i no tak naprawdę cały czas rośnie i to jest też dla rynku kryptowalut. Niektórzy uważają, że skoro akcje amerykańskie, Nasdaq, tak, spółki amerykańskie rosną, no to krypto też będzie rosło i coś w tym jest, bo tutaj chodzi o migrację kapitału z ryzykownych do z ryzykownych aktywów, z bezpiecznych aktywów jak złoto do ryzykownych aktywów jak w tym wypadku Nasdaq czy krypto. Tutaj one są dosyć mocno skorelowane i to, co widzimy, to się autentycznie dzieje. Na dzień dzisiejszy mamy A T H na U S sto. Weźmy sobie jeszcze jedną parę, weźmiemy euro-dolar. Myślę, że to jest interesujące również. No tutaj też jest para mocno, słuchajcie, trendowa, tak jak widzicie. I za chwilę będzie wracało nam do strefy zainteresowania na H cztery, jeżeli to kogoś interesuje. Euro-dolar no mocno, mocno trendowo, dosyć łatwe do rozgrywania, także jeżeli kogoś interesuje euro-dolar, no to warto zwrócić na niego, słuchajcie, uwagę. I jeszcze złotko sobie weźmiemy na koniec. No złotko tutaj troszeczkę nam wybija się ze strefy zainteresowania dołem. Na ten moment no, jest w trendzie wzrostowym, tak widać, że ten trend troszeczkę zwolnił, ale jeszcze się nie przełamał, jeszcze nie ma crossa, jeszcze nie ma Xa i czy to nie po prostu może zwolnienie trendu, żeby pójść dalej, zobaczymy. Złoto tak samo jak dużo, ono w ogóle w dłuższej perspektywie, tak jak widać, jest w konsolidacji. Złoto ma się no, całkiem nieźle, trzy trzysta za złoto, no to jest, jest bardzo ładnie i zobaczymy, gdzie nas to jeszcze doprowadzi. I jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym Wam zwrócić uwagę, to jest coś, co myślę, że każdemu graczowi, każdemu, no graczowi, graczu jest bliskie sercu, polskiemu graczowi, tak, czyli C D Projekt Red. No tutaj trend jest turbo widoczny, tutaj bardziej trzeba patrzeć nawet na dniówki, bo mówimy o spółce, która istnieje no, kilkanaście, kilkadziesiąt właściwie lat na rynku, bo to jest bardzo, bardzo długa historia, ale jakby się tak zastanowić, to od maja dwa tysiące dwudziestego czwartego jest w wyraźnym trendzie wzrostowym. I gdzie nas to zaprowadzi? No ja śmiem twierdzić, że nas to zaprowadzi co najmniej do premiery następnego Wiedźmina. Oczywiście mogło być po drodze, bo to jest kilka lat, mogło być po drodze jakieś zmiany trendów krótkoterminowe czy coś, ale tendencja jest turbo, turbo wzrostowa i zobaczymy, jak C D Projekt Red sobie z tym poradzi. Dajcie znać, czy będziecie czekać na Wiedźmina cztery, czy będziecie w to grać i w ogóle co sądzicie o C D Projekt Red, bo powiem Wam szczerze, W momencie, gdy kupuję, e, właśnie coś takiego jak C D Projekt Red, to pierwszy raz od dawna czuję, że kupuję coś, co ma autentyczną wartość i to nie zniknie z dnia na dzień, tak jak mają to na przykład altcoiny, z tego względu, że C D Projekt Red, tak jak widzicie, tak jak wiecie, weźmy sobie miesięczny wykres, cyk, no C D Projekt Red jest z nami bardzo, bardzo długo. Tutaj pokazuję od dwa tysiące drugiego roku. Myślę, że to jest dłużej niż niektórzy na rynku, ni-, niż niektórzy gracze rynku kryptowalut w ogóle żyją, bo mamy dosyć dużo, no, młodych ludzi po prostu, tak? Więc no C D Projekt Red, mega historia i tutaj mega trend, tak? W tym momencie nawet zachowany z perspektywy miesięcznej, to w ogóle jest szaleństwo. E, C D Projekt Red dłużej niż, dłużej niż Bitcoin w ogóle istnieje. I tutaj oczywiście nie zachęcam nikogo do kupna C D Projekt Red czy coś, tylko po prostu Wam omawiam, jak to wygląda, bo jest w trendzie wzrostowym, jest premiery gry, e, dosyć ważnych gier są przed nimi, tak. Ja osobiście posiadam ich akcje, może też dzięki temu nie jestem obiektywny, ale przynajmniej cieszę się, że posiadam coś, co autentycznie ma wartość i ich produkty coś robią na świecie, a wręcz ten świat, no może nie zmieniają, ale, e, bez wątpienia mm, wchodzą w kanon popkultury już na świecie, no bo Wiedźmin w tym momencie, no to prawda, nie trzeba o tym, chyba nie trzeba tego przedstawiać. Także jest to coś mega, mega interesującego i my wracamy, słuchajcie, do, przechodzimy właściwie do podsumowania. Okej, dajcie znać, czy taka analiza Was interesuje. Wiem o tym, że to jest e, niecodzienne na polskim YouTubie, w ogóle niecodzienne w Polsce, analizować trend, zazwyczaj wszyscy analizują strefy i tak dalej. No ja troszeczkę inna, inne mam spojrzenie do tego, myślę, że ciekawe. Dajcie znać, czy Wam się to podoba. I tutaj zaznaczam, że analizy trendowe, w ogóle granie trendowe ma to do siebie, że tutaj nie będzie osiemdziesiąt procent skuteczności. Wystarczy bez wątpienia czterdzieści czy pięćdziesiąt procent, żeby być bardzo profitowym, tak? Ja to zauważyłem też u siebie na przestrzeni lat, że ja czasami potrafiłem zrobić kilka trade'ów, dużych trade'ów w ciągu roku, grając pod trend, żeby na tym bardzo dobrze zarobić, tak? Mimo, mimo iż po drodze miałem dużo w top, jakiś tam, no, po, po drodze miałem dużo w top, tak? Wcześniej nie było to tak usystematyzowane, jak jest teraz, więc myślę, że to też skłania do myślenia. Zwróćcie też uwagę, że jakby się tak bardziej zastanowić, to dużo ludzi gra z trendem, ale na spocie, bo to jest tak samo. Wykres jest taki sam, a czy zastosujesz do tego dźwignię, czy nie, czy nie, no to to już jest Twoja kwestia. Dajcie znać, czy to Wam się podoba, a my jak zwykle widzimy się w kolejnym odcinku Tajemnic Kryptowalut. Pozdrawiam Cię i cześć!